Ja bym ściskał mocniej.
Nie przejmuj się, mój brat też kiedyś dostał jedynkę. Chcesz kanapkę? Trudno, zjem sama. A z czym? To ma taki pyszny smak. Taki najpyszniejszy, że...
Że ktoś to musi zjeść.
Plasterki Hochland z naturalnych składników to wydatek, który się opłaca, bo kupujesz to, co najlepsze.
Masz jeszcze?
Jak dorosnę, zostanę psycholożką.
Hochland. To jest pyszne.
Przyjrzyjmy się bliżej nowej Skodzie Fabia. Nowe światła tylne. Nowe alufelgi. Nowa osłona wlotu powietrza. Nowe światła przeciwmgielne. Nowe wzory tapicerek. Nowa deska rozdzielcza i kierownica. Elektryczne lusterka. A czujnik parkowania? To teraz standard. Nowa Skoda Fabia. Jeszcze ładniejsza, jeszcze bardziej funkcjonalna. Skoda. Przemyślane rozwiązania.
To ćwona!
Skądyście wzięli ta kabina?
Z Kabi, z Polski, panie.
Kabi to twój styl.
trzysta dwadzieścia tysięcy piłek czeka w promocyjnych wielopakach. Zbieraj czerwone kluczyki z puszek i uszczelki spod kapsli warki jasnej pełnej. Strzel sobie wyjazd na mecz UEFA Champions League. To miejsce czeka na ciebie.
Ciepło, ciepło. Ciepło.
Ciepło przez cały rok zapewni Ci Ekoterm Plus. Lekki olej opałowy najwyższej jakości gwarantowanej przez Orlen.
Zimno!
Łatwo dostępny dzięki rozbudowanej sieci autoryzowanych dystrybutorów. Ekoterm Plus. Pomyśl o nas ciepło.
Mam ochotę na coś nowego. A wy? Oderwijmy się od codzienności. Pozwólmy płynąć akcji. Śmiejmy się do białego rana. Żyjmy na najwyższych obrotach. Uwielbiam to. Kręcić się wśród gwiazd, bawić się na całego i odkrywać największe tajemnice przyrody. Teraz już wiecie dlaczego. Tak często wpadam w zachwyt.
Tylko teraz wypróbuj Canal Plus lub H B O za darmo, a aktywacja już za złotówkę.
Cyfra Plus. Wszystko przed Tobą.
Sugar pie, honey bunch. You know that I love you. I can't help myself.
I love you and nobody else.
Tylko teraz kurtki damskie w cenie sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Znajdziesz w sklepach Kubus.
Dlaczego indywidualne? Bo wpłacam sam ile chcę i kiedy chcę. Dlaczego konto? Bo w każdej chwili mogę sprawdzić, ile zgromadziłem oszczędności. Dlaczego emerytalne? Bo oszczędzam na emeryturę i nie płacę podatku od dochodów kapitałowych. Dlaczego w P Z U Życie? Bo mam poczucie bezpieczeństwa i dodatkowo ubezpieczenie na życie. Dlaczego mówię o tym w tym miejscu? Bo kiedy mój pociąg dojedzie do stacji emerytura, będę miał na bilet, żeby do niego wsiąść. Indywidualne konto emerytalne w P Z U Życie. Emerytura pierwsza klasa.
Dbam o swoją cerę. W każdą środę odwiedzam kosmetyczkę. Zawsze wita mnie smaczną herbatką.
Dziś zdradzę Ci tajemnicę idealnej cery. Herbatka owocowa Magic Fruits. Stworzona z naturalnego owocowego soku. Dzięki dodatkom skrzypu polnego doskonała na cerę.
Bioactive Magic Fruits. Niepowtarzalny smak owoców.
I niepowtarzalnie piękna cera.
Kocham polską gościnność. Tylko mój żołądek tak cierpi i ciężko podarłeś do tańca fajną dziewczynę. Kto pokocha mój biedny żołądek?
Ranimax sto pięćdziesiąt. Tabletki powlekane z podwójną dawką ranitydyny. Skutecznie usuwa zgagę, ból, niestrawność.
Jak wy to mówicie? Od żołądka do serca?
Ale przez Ranimax sto pięćdziesiąt działa do dwunastu godzin.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ranimax sto pięćdziesiąt. Ten to potrafi.
Copriti.
Anto, fa caldo.
Ti ho detto copriti.
Anto, fa caldo.
E copriti. Nestiti.
Mrożona herbata Nestea to połączenie tego, co najlepsze w herbacie i w owocach, bez konserwantów.
Anto, fa freddo.
E scopriti.
Nestea, odkryj swoje pragnienia. Nowe, większe opakowania dla bardzo spragnionych.
Czasem nagle nachodzi cię mały głód. Najlepszy sposób, by zniknął, to Danio. Gęsty, sycący, smaczny.
Jeszcze tu rzucę!
Danio. Metoda na głoda.
Jedyny hiszpański sos do potraw Knorr. Ole!
Nowość! Sosy do potraw Knorr.
Przeziębienie, grypa? Męczą cię różne objawy. Do wyboru jest wiele leków, tradycyjne albo nowsze. Ale ja stosuję Gripex, bo szybko zwalcza wszystkie objawy.
Gripex zwalcza wszystkie objawy przeziębienia i grypy, ponieważ ma trzy specjalne składniki. Jeden zwalcza bóle i gorączkę, drugi katar, a trzeci kaszel. Dlatego Gripex tak szybko zwalcza wszystkie typowe objawy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kocham polską gościnność, tylko mój żołądek tak cierpi.
Zgagę, ból, niestrawność skuteczniej usuwa Ranimax sto pięćdziesiąt. Tabletki powlekane z podwójną dawką ranitydyny.
Działa do dwunastu godzin.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ranimax sto pięćdziesiąt. Ten top potrafi.
Tik-tak, na spotkanie ze świeżością.
Taki delikatny. I jaki długi. Dużo dłuższy niż byś się spodziewał. Najdłuższe rolki Regina nigdy się nie kończą.
O, cześć. Nazywam się Wkrętek. Nie zwracaj na mnie uwagi, jestem zwykłym dermatofitem. No wiesz, tym zarazkiem, co zakaża paznokcie. Pragnę dostać się tutaj i zamieszkać. Nie dopadniesz mnie cążkami ani żadnymi maściami do smarowania. Wkopuję się głęboko w palec pod paznokciem i znajduję sobie kumpli. Czasem nawet rozprzestrzeniam się na pozostałe paznokcie, nie tylko twoje. Czy masz grube, przebarwione lub łuszczące się paznokcie? Być może przyczyną jest zakażenie głęboko pod paznokciem. Porozmawiaj z dermatologiem i dopadnij infekcję tam, gdzie się rozwija.
Bardzo mocno zbite ceny.
Heja.
Na zawsze.
Szanowni Państwo, ta wiertarka wkręca gdzie chcecie i jak chcecie. Wkręcam, wykręcam. W każdym materiale, szybko, wydajnie. Każdą śrubę. Wkręcam, wykręcam. Cztery godziny bez przerwy. Szanowni Państwo, ta wiertarka wkręca gdzie chcecie i jak chcecie.
Teraz opona nie do przebicia dostępna jest także w wersji zimowej. Kleber Crisalp H P Protectis. Kleber.
Daydream, I fell asleep amid the flowers for a couple of hours on a beautiful day. Daydream, I fell asleep amid the flowers for a couple of hours on a beautiful
Rodzina Chevroleta powiększyła się o Lacetti Kombi. Lacetti, dostosowany do Twoich potrzeb. Chevrolet, marka General Motors.
To wszystko, dziękuję.
osiemdziesiąt procent psów powyżej trzeciego roku życia cierpi na choroby dziąseł. Ten piesek codziennie dostaje Pedigree Dentastix, który dzięki unikalnemu kształtowi redukuje osadzanie się płytki bakteryjnej i kamienia nazębnego do sześćdziesięciu procent. Teraz także Dentastix Mini, lepiej dopasowany do niewielkich pyszczków małych psów.
Nel mio cuore c'è un amore per te, il cielo sempre
Nowa fantazja, włoskie smaki.
Quando siamo
Molto cremosa e deliciosa. Pofantazjuj sobie.
Władek, podejdź do żywopłotu! Władek, podejdź, ja podszedłem!
A po co? Mogę zadzwonić, tanio jest! <laughs> Sami swoi, najtaniej. Minuta rozmowy tylko pięćdziesiąt cztery grosze, a zestaw startowy tylko piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Bez abonamentu, bez rachunków. Sami swoi, prosta telefonia komórkowa.
Zwykłe pizze są takie zwykłe. W Telepizzy zawsze więcej. Powiększ wymiar. Teraz duża pizza w cenie średniej. Codziennie do wygrania telefon z aparatem cyfrowym oraz mnóstwo innych nagród. Weź udział w konkursie i wyślij es em es a. Każdy es em es wygrywa.
Niełatwo wygrać bitwę morską, ale nawet dzielna armia walczy na próżno, jeśli naczelny dowódca nie bierze głównego wroga na poważnie. Grzyb to nie zabawa. Może wywołać infekcje i alergie, ale Domestos zapobiega powstawaniu grzybów i niszczy zarazki w łazience. Domestos. Gwarancja higienicznej czystości.
Czy można ogolić się złotówką? Teraz można. Wymień ją na dwa platynowane ostrza Polsilver dwa. Nie kupuj zwykłej maszynki. Nowoczesna maszynka Polsilver dwa z podwójnym platynowanym ostrzem goli łatwo, dokładnie i za jedyną złotówkę. To co dobre, nigdy nie przemija.
Nie wiem, jak mam zacząć. Bo to jakoś... Mm.
Już się wystraszyłem, a przecież zawodników jeszcze nie ma.
Ale to nie jest. Oni do nas przyjadą z całej Polski z nowymi dowcipami, tylko ja cały czas nie wiem, jak mam zacząć, wiesz, no.
Musicie to obejrzeć.
Nie, no, no. Za mocno. Nie można ludzi zmuszać.
Powinniście to obejrzeć.
No blisko, ale jeszcze inaczej.
O!
No.
Obejrzyjcie to, bo warto.
O, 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 o! <laughs> Oglądajcie maraton uśmiechu!
Jutro o osiemnastej trzydzieści w T V N. Czas wreszcie coś wyjaśnić. Górą Kraków czy Warszawa? Gra idzie o honor stolic Polski, byłej i aktualnej. Zbigniew Buczkowski i warszawiacy kontra Alosza Awdiejew i krakowiacy. W którym mieście ewolucja osiągnęła wyższy stopień? Ciao Darwin. Jutro o dwudziestej pierwszej pięć w T V N.
Sponsorem programu Ciao Darwin jest producent Kinder Bueno. Kinder Bueno. Nakarm zmysły.
Zadłużona farma ma zostać zlicytowana. Ktoś musi ją uratować.
Co ja mogę zrobić? Ocal farmę.
Babe wyruszy do miasta po pieniądze.
Jesteś tylko małą świnką w wielkim mieście. Co ty możesz zrobić?
Po pierwsze, zdobyć sprzymierzeńców.
Co powie świnka, to święte.
Po drugie, nie dać się pożreć przez wrogów. Po trzecie, uwolnić przyjaciół. Czy jej misja będzie możliwa do wykonania? Babe, świnka w mieście. W niedzielę o trzynastej piętnaście w T V N. Polityka monetarna Unii Europejskiej. Wiadomości z giełd. Kontrowersyjne przepisy. Wielkie inwestycje. Fakty, ludzie, pieniądze. W poniedziałek o dwudziestej trzeciej trzydzieści pięć w T V N.
Program Fakty, Ludzie, Pieniądze. Sponsoruje Netia. Lepsza perspektywa.
Wkrótce w T V N. Park Jurajski trzy. Ocean's Eleven. Ryzykowna gra. Vanilla Sky. Harry Potter i kamień filozoficzny. Notting Hill. Powódź. Prawdziwe hity tylko w T V N.
Prawie gotowe. Potrzebuję